Przemysław Niedźwiecki, witam Państwa bardzo serdecznie w świątecznym wydaniu Miejskiego Programu Informacyjnego. Sprawdźmy, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Obszerna relacja z 5. Rybnickiego Bożego Narodzenia i Kolędowania oraz życzenia świąteczne przekazane przez prezydenta miasta Rybnika Adama Fudalego i dziekana dekanatu Rybnik księdza Piotra Winklera. Piąte Rybnickie Boże Narodzenie i Kolędowanie tradycyjnie już przyciągnęło na płytę rynku tłumy ludzi i to nie tylko mieszkańców Rybnika. 16 grudnia rozpoczął się jarmark bożonarodzeniowy. Kolorowe domki przyciągały zapachem regionalnych potraw. Oscypki, swojskie wędliny, grzane wino. To tylko niektóre z kulinarnych przyjemności dostępnych na stoiskach. Na jarmarku można się było także zaopatrzyć w świąteczne ozdoby i upominki. Ci, którzy nie mieli pomysłu na prezent, z pewnością znaleźli coś, co będą mogli położyć pod choinką. Na rybnickim rynku stanęła ręcznie pleciona szopka bożonarodzeniowa, wykonana z siana i drewna przez artystę Andrzeja Wrzecionko. Jarmark zakończył się dzień przed Wigilią Bożego Narodzenia. 16 grudnia także odbyło się oficjalne rozpoczęcie trzecich dni organizacji pozarządowych, które trwały do soboty 21 grudnia. Na swoich stoiskach wystawiały się organizacje pożytku publicznego, które w naszym mieście działają z wielkim rozmachem. Swój spektakl pod tytułem Bajka o uczuciach wykonali uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej nr 2 Latarnia z Rybnika. Odbył się także koncert chórów Seraf i Cantate Deo z Rybnika. To tylko niektóre z wydarzeń, które miały miejsce tego dnia. W godzinach od 12 do 18:30 niemal cały czas odbywały się występy na scenie. Kolejnym dniem pełnym atrakcji był piątek, 20 grudnia. Wydarzenia tego dnia dedykowane były dzieciom. Zimowo-bajkowy dzień dla najmłodszych od godziny 13:30 przepełniony był atrakcjami.
Mi pomagasz ty, mnie ratujesz ty, potykam się.
Podczas gdy na scenie występowały dziecięce zespoły muzyczno-taneczne, pod nią były przygotowane warsztaty, animacje szczudlarzy przy szopce oraz zimowe atrakcje parku edukacyjnego. Dzieci mogły m.in. ubrać specjalne nakładki na buty i odcisnąć ślady zwierząt, czy też przy pomocy specjalnych pianek stworzyć różne konstrukcje. Wszyscy byli wręcz zachwyceni atrakcjami, które dla nich przygotowano.
Najbardziej mi się podoba tutaj, bo mogę rozwinąć swoją kreatywność, no i przy okazji coś zbudować, tak.
Przy tych gąbkach, tak?
Można stroić bombki, szyszki można stroić i przyczepiać. Bardzo różne są fajne zabawy.
Dzieci przyciągnęła także opowieść o Rudolfie w wykonaniu teatru z głową w chmurach. Gest, taniec i pantomimę wykonali szczudlarze oraz aktorzy skaczący na szczudłach. Także według rodziców miasto stanęło na wysokości zadania.
No ja się bardzo cieszę. Powiem szczerze, pędziłam z pracy, żeby dzieci tutaj zabrać. Miasto Rybnik z roku na rok coraz bardziej nas zaskakuje, coraz bardziej rodzinne. My mamy trójkę dzieci i cieszymy się, że są takie miejsca, gdzie możemy rodzinnie spędzić czas.
Tego dnia przez rybnicki rynek przeszedł bajkowy korowód ze szczudlarzami i maskotkami, które obdarowywały dzieci zwierzakami zrobionymi z balonów. Na scenie wystąpił klaun Dyzio i swoim humorem do łez rozbawił publiczność. Zaprezentowany przez niego program był w pełni interaktywny, dzięki czemu w jego skeczach brali udział także najmłodsi.
Uwaga, Paweł zobaczy, czy tam coś jest. Możesz rączkę włożyć. I co, było tam coś?
Wieczór zakończył się koncertem laureatów 20. Ogólnopolskiego Festiwalu Kolęd i Pastorałek.
Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego.
W sobotę 21 grudnia na rybnickim rynku odbyła się wigilijka z mieszkańcami i gwiazdą. Impreza rozpoczęła się tuż po godzinie 13. Jednym z ważniejszych wydarzeń tego dnia były kolędowe spotkania z Norwegią w wykonaniu grupy wokalnej Panie i Panowie ze Stowarzyszenia Śpiewaczego Chór Seraf z Rybnika oraz koncert trzech charyzmatycznych wokalistek z zespołu The Chance.
Ciężko się występuje przed rybnicką publicznością, dlatego że Monika jest stąd, ja jestem z niedaleka i po prostu mamy troszkę stresa. Dużo znajomych, dużo ludzi, którzy nas kojarzą i troszkę się boimy.
Ale wierzymy, że właśnie z tego względu, że będzie ktoś tutaj znajomy, ktoś, kto nas bardzo dobrze zna, będzie miał w sobie na tyle energii z tej publiczności, którą nas zarazi i my zarówno również tą energię będziemy chciały przekazać ze sceny, więc na pewno będzie ekstra.
Po koncercie zespołu The Chance nastąpiło przekazanie ognia betlejemskiego przez harcerzy Hufca Ziemi Rybnickiej. Życzenia świąteczne w imieniu prezydenta Rybnika Adama Fudalego złożyła wiceprezydent miasta Ewa Ryszka. Rozpoczęła się także wspólna wigilijka.
No, cieszymy się, że po raz kolejny, to znaczy po raz piąty możemy się spotkać z mieszkańcami na Rybnickim Rynku, że możemy świętować, co prawda kilka dni przed świętami, przed Wigilią naszą tradycyjną, ale niemniej jednak atmosfera, jak widzimy tutaj, jest świąteczna. Jest miło, sympatycznie, ciepło, tak jak mówię, ale ciepło Nie tylko takie związane z aurą, ale z atmosferą, która panuje. To jest to, co charakteryzuje nas Rybniczan, że lubimy wspólnie spędzać popołudnia, wieczory, w ogóle lubimy świętować wspólnie i tak też jest w dniu dzisiejszym. Życzenia właśnie w ręku trzymam ogień betlejemski przekazany przez harcerzy i właśnie mam nadzieję, że zaraz mieszkańcy będą odpalać od tego ognia i przenosić ten ogień, ogień pokoju, ogień miłości do swoich rodzin, do swoich domów mieszkalnych.
Na mieszkańców czekały tradycyjne potrawy świąteczne. W tym samym czasie na scenie wystąpiła gwiazda tegorocznego piątego Rybnickiego Bożego Narodzenia i Kolędowania, zespół Fil.
Na twój list jeszcze chcę porozmawiać o tym, co było źle.
Wydarzenia na rynku zakończyła prezentacja Stowarzyszenia Zielone Światło wraz z koncertem lokalnego zespołu Funkatak. Święta to czas radości i wspólnego spędzania czasu. Rodzinna atmosfera, która się wytworzyła w trakcie piątego Rybnickiego Bożego Narodzenia i Kolędowania, z pewnością na długo pozostanie w pamięci mieszkańców naszego regionu.
Szanowni Państwo, miło mi, że w wigilijny wieczór mogę gościć u Państwa w domach. Chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia świąt Bożego Narodzenia. Życzę, żeby te święta były wyjątkowe, były radosne przede wszystkim, żeby spełniły się Państwa plany i marzenia, żeby upragnione prezenty przyniosło dzieciątko, tak jak jest to w tradycji naszej śląskiej. Życzę również wiele spotkań w rodzinnym gronie. No i zbliża się wielkimi krokami nowy rok 2014. Życzę, żeby ten rok był wyjątkowy, żeby udało się Państwu spełnić wszystkie swoje plany, swoje marzenia, żeby to był po prostu szczęśliwy rok. Wszystkiego dobrego.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Wszystkim wierzącym w Chrystusa i wszystkim ludziom dobrej woli pragnę złożyć serdeczne życzenia z okazji świąt Narodzenia Pańskiego. Życzę Wam, kochani, radości, pokoju, miłości płynących z betlejemskiego żłóbka od Chrystusa nowonarodzonego. Niech Wam błogosławi, niech będzie Waszym umocnieniem, niech pomnaża wiarę, byście byli zdolni do dawania świadectwa.
Niech uzdalnia do dzielenia się miłością. Życzę Wam na te dni bliskości Waszych rodzin, tych, których kochacie, z którymi żyjecie pod jednym dachem, z którymi po prostu jesteście. Życzę błogosławionych, radosnych, spokojnych, wspaniałych świąt Narodzenia Pańskiego. Szczęść Boże.
To wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i oczywiście do zobaczenia w przyszłym tygodniu w Miejskim Programie Informacyjnym.